Cześć kochani, w tym tygodniu zrobimy coś, co podejrzałam na TikToku i chcę sprawdzić, czy to działa. Możecie to wykorzystać przy czesaniu waszych córek, nastolatek, dzieciaków, ale też jak będziecie same chciały wrócić pamięcią do lat dziesięć lat temu, jak Lady Gaga zaczęła swoją karierę, jak Paris Hilton nosiła taką fryzurę i było dużo tutoriali na YouTubie, jak zrobić kokardę. Natomiast tamta kokarda była inna, bo tam trzeba było rozszerzać tak te dwie strony naszej kokardy i nie zawsze to wychodziło. Tutaj na TikToku dziewczyna prezentuje to w całkiem inny sposób, także oglądamy. Ok, zacznijmy sobie od tego, że użyję suchego szamponu. Ten znalazłam w Big Glossy a, i nazywa się Time Out. Nałożę tutaj trochę przy nasadzie. Ogólnie zawsze lepiej robić takie upięcia z włosów, nie świeżo po myciu, ale em, takich, wiecie, jedno-dwudniowych. Wtedy lepiej się nimi manewruje i lepiej się układają właśnie do upięć. Będziecie potrzebować gumek, ja mam gumki pod kolor moich włosów oraz wsuwek do włosów. Zaczynam oczywiście od kucyka. I tak samo zrobię go troszeczkę z boku, bo myślę, że to tak naprawdę słodko wygląda, jak ten kok jest taki na, lekko na boku. Ok, i zanim jeszcze zacznę robić tą kokardę, to wyciągnę sobie standardowo trochę pasem wokół czoła. Nie chcę, jak zwykle, ulizanego upięcia. Tutaj troszkę luzuję. Wiadomo, o co chodzi. Do tego pasowałoby jakieś duże kolczyki, wiecie, jakieś koła. Kolejny krok jest taki, że ona związała tutaj gumką odrobinę wyżej. Mam długie włosy, więc nie wiem, czy to zadziała, szczerze mówiąc. I teraz przedzieliła to na pół. Zrobiła siup przez środek. Ok, teraz jak mamy już tą nasz twist, to bierzemy podstawę do przodu. Włosy przedzielamy na pół. Tak było w tym filmiku. Włosy przedzielamy na pół. Z tych końcówek pleciemy warkocz. Wiem, że to się wydaje skomplikowane, musiałam to obejrzeć trzy razy, żeby to zrozumieć. Ale jak zobaczyłam na TikToku, musiałam to zrobić. Dobra, mam końcówki. I teraz przez środek mojej kokardy przekładam ten no, środek kokardy, tak? Nie wygląda to za ładnie. To taki hair hack z cyklu nie zawsze ci wyjdzie. Ja bym go jeszcze bardziej tu poluzowała, żeby mieć więcej włosów, żeby ta kokarda była większa, więc jeszcze więcej. Jest przepleciony. Dajemy to do przodu, przedzielamy na pół.
O, teraz. Końcówki bym teraz związała. O, dobra. I teraz to jakoś się jako tako trzyma tutaj. I to teraz możemy, tak naprawdę nie musimy tego zaplatać, ale możemy to przełożyć w ten sposób. Będzie chyba lepiej wyglądało niż przed chwilą ten warkocz. Przypinamy. Ja wiem, do jakiejś sesji zdjęciowej albo właśnie, żeby dziecku zrobić upięcie. Może tak. Działa to w ten sposób, ale ja wiem, czy bym tak wyszła. Może do zdjęć. Ale jest wygodne. Spoko, powiem Wam, że wygląda całkiem słodko i faktycznie sposób jest inny niż ten, który kiedyś robiłyśmy, że rozkładałyśmy te boki i tak trzeba było to czasem tapirować, bo to się nie trzymało, opadało w środku dnia. Nie jest to złe, powiem Wam. Jeszcze pokażę Wam z tyłu. Nie wiem jak, nie mam pojęcia, jak z tyłu wygląda. Widać gumkę na pewno tutaj. Więc trzeba by popracować nad tym, żeby tą gumkę tutaj zasłonić. Czuję, że tą gumkę widać. Okej. Nie wiem, czy jest lepiej, czy nie. Ale jak teraz na to patrzę, to nawet ta fryzura mi się podoba. Także mam nadzieję, że ten sposób Wam się przydał. Zrobiliśmy test TikToka. Jeżeli e, znajdziecie takie filmiki, które chcecie, żebym przetestowała, ale naprawdę to muszą być jakieś takie fajne, ciekawe właśnie fryzurki, to podeślijcie mi. Chętnie wypróbuję. Myślę, że nie jest to zły pomysł i spokojnie można na jakąś okazję taką fryzurę zrobić. Dajcie znać, czy Wam się podobało i czy chcecie, żebym zrobiła Wam tą taką tradycyjną kokardę, która kiedyś była modna i tak dziesięć lat temu królowała na <laughs> YouTubie i nie tylko. Dajcie znać i widzimy się już za tydzień. Buziaki. Pa, pa.